Cześć, witam Was w drugiej części tego samego dnia. Wcześniej woziłem obornik, a teraz przyjechałem do kurnika, żeby dać trochę trawy kurom. Zabrałem im obornik, to dam im trawę. Przydałoby się jeszcze dać im trochę słomy, ale niestety nie mam, bo wszystko sprzedałem, ale spokojnie. Może jeszcze dzisiaj albo jutro zagadam do Tomka i postaram się od niego ogarnąć jedną belkę. Albo i dwie, bo jedna to może być za mało na taki wielki kurnik. W sumie to może się okazać, że nawet jednej mi nie da, bo zazwyczaj jak mu przywoziłem belki, to po kilku dniach już ich nie było. I albo on je gdzieś dalej sprzedaje, albo po prostu tak szybko mu wychodzą. Dobra, wystarczy. Przywiozę im jeszcze słomy i będzie git. Pozbierałem jeszcze to, co wysypał Adam i co ogólnie tutaj jest porządek. Mam zieloną bramę w stodole, tą, co mi została po demontażu z podwórka, i z Adamem rozmawialiśmy, żeby ją postawić tam gdzieś na tej nowej działce, jak rozbierzemy płoty, ale chyba nie ma to sensu i zamiast tego tutaj ja przywiozę i wstawię. I wtedy będzie tu ładnie ogrodzone i nikt już nie będzie próbował tutaj wchodzić oraz w razie gdyby kury próbowały uciec, to nie będą miały jak tego zrobić. No i tak zrobię, ale to nie teraz. Najpierw to wezmę Zetora z pługiem i pojadę na to nowe pole. Zaoram je i przy okazji w końcu zobaczę, jak się jeździ tym Zetorem i w ogóle jak on się sprawuje. No to w drogę. Ale tu ciasno, dobra. Dzisiaj muszę zadzwonić do chłopaków od wyburzeń, niech przyjeżdżają, bo to trzeba już zająć się ogarnianiem tej stodoły i tam zrobię garaż taki do naprawy maszyn, plus tam będzie pewnie coś stało. Na przykład Zetor albo siewnik, albo to i to zobaczymy. Ta trójka to chyba za mała na ten ciągnik, co nie? Wydaje mi się, że tutaj to już powinna być zwykła czwórka. No ale taki mam, to takim będę testował, a nie będę już się wygłupiał i nie będę podpinał tego obracanego, bo to wiadomo, że nie da rady. Dobra, jedziemy. Wybrałem tamto pole, zamiast tego obok gospodarstwa, po to, że jak już je zacznę, to żeby je dokończyć, a nie tylko kawałek zaorać i rzucić. A no i Adam jeszcze nie wie, gdzie to pole jest. To jakbym mu kazał je zaorać, to nawet nie wiedziałby, gdzie ma pojechać. No to ja sobie dzisiaj te zaoram, a te obok gospodarstwa jutro Adam ogarnie, ale w sumie zanim je on ogarnie, to najpierw ja muszę na jutro ogarnąć z dwa rozrzutniki obornika, bo tam pół pola go ma, a połowa nie, a tak nie może być. Też często widzę wasze komentarze, kiedy przestawię te tunele i kiedy zacznę budowę garaży. I powiem wam, że nie wiem. Może za te tunele to zaraz się zabiorę, a z budową to nie taki łatwy temat. Oczywiście zaraz nie chodzi mi po tym, jak zaoram pole, tylko że na przykład jutro czy pojutrze.
A co do budowy, to nie jest taki łatwy temat i na dodatek nie jest tani. Więc o tym pomyślę dużo, dużo później, bo na dzień dzisiejszy, jak uda mi się sprzedać działki te, które są w Szpakowie, to za te pieniądze wolałbym kupić kolejne pola niż stawiać garaż. Bo niby mam te dwie stodoły i jakbym bardzo chciał, to tam wszystko mogę pomieścić. A jak ja mam teraz wydać na taki konkretny garaż ze dwieście tysięcy, to mi trochę szkoda i wolałbym za to kupić kilka nowych pól, dzięki którym będę miał zboże D L A kur i wtedy nie będę musiał go kupować. Chyba rozumiecie, nie? No bo tak jak ostatnio kupowałem zboże od Tomka, to za około dziewięć ton zapłaciłem ponad siedem tysięcy. Dokładnie to siedem tysięcy dwieście złotych. No i teraz to ja nie wiem, na ile mi to starczy, bo może się okazać, że tylko na miesiąc. A jeśli tak będzie, to będzie bardzo słabo, bo mamy dopiero marzec i co potem kwiecień, maj i czerwiec i tak wydać jeszcze dwa czy trzy razy po siedem tysięcy, to mi się nie widzi. Dlatego uważam, że teraz lepiej kupić więcej pól, a sprzęt trzymać w stodołach, a w razie czego, jak mi zabraknie miejsca, to po prostu dostawię kawałek wiaty za parę złotych i tyle. I jak coś to z tym wydawaniem pieniędzy na zboże, chodzi mi o to, że jakbym miał wydawać tak co rok, bo w tym roku to raczej pewne, że jeszcze raz będę musiał kupić trochę zboża. Ale nie chcę tego robić co rok. No i tak hit, bo w tym roku miałem z dziesięć ton. I kurnik mam z dwa, może trzy miesiące. Dokładnie nie pamiętam, kiedy go kupiłem. No ale zobaczcie, jak szybko wyjadły. To wychodzi na to, że jak w tym roku ze żniw nie uda mi się ukosić dwudziestu ton, to albo starczy na styk do następnych żniw, albo będę musiał trochę dokupić. Dlatego teraz staram się kupić każdy kawałek pola, jaki tylko jest na sprzedaż, żeby jak najszybciej zasiać zboże i żeby miał jak najwięcej. A no i jak coś, ja mam dopiero czterysta kur, a co będzie jak dojdzie jeszcze z czterysta? To przecież one wszystko zjedzą w ledwo cztery miesiące. A no i teraz tak myślę, że ja jutro muszę jechać do Szpakowa z Adamem, przecież na jutro jest termin wypożyczenia maszyn. I Adam sobie jutro nie poora, tylko musi ze mną jechać, bo tam D L A niego będzie przygotowany zestaw do karczowania. No to jutro może się uda te wszystkie pola wykarczować i może też pozbieramy kamienie. To gdyby to wszystko się udało, to mógłbym już myśleć o sprzedaży działek. I nad tym się najbardziej zastanawiam, czy ktokolwiek mieszkający w okolicy będzie chciał je kupić. No bo tak każdy wie, że tam był las i podłoże może nie być najlepsze i mogą się martwić, że podczas orania wszystko zacznie wychodzić, czyli jakieś korzenie, patyki czy kamienie i tak się zastanawiam, czy ktokolwiek to kupi. No możecie mi napisać w komentarzu, co o tym sądzicie i czy w ogóle sami byście kupili taką działkę po lesie, bo ja to mam takie mieszane uczucia. Z drugiej strony niby sam mam pole po działce w lesie i tam problemów jakichś nie było i łąkę też mam w miejscu starego lasu. I tak ciężko mi powiedzieć, bo niby tu u mnie udało się wszystko jakoś doprowadzić do ładu, a w Szpakowie jak sprzedam to komuś i ten ktoś zobaczy dwa małe patyczki albo jakieś kamienie, to żeby potem do mnie nie dzwonił ze skargami, albo żebyśmy się potem nie ciągali po jakichś sądach, czy nie wiadomo gdzie jeszcze.
Jak coś, to ja tego nie będę ukrywał, że to pole jest po lesie i od razu będę mówił jak jest, to może D L A mojego bezpieczeństwa w umowie wpiszę, że to jest działka po lesie i żadnych roszczeń i tego typu podobnych rzeczy nie przyjmuję. A no i też było dużo komentarzy proponujących mi przekształcenie na działki budowlane i powiem wam, że tak jak się dowiadywałem, to ten cały proces może potrwać od sześciu do dwunastu miesięcy, albo i nawet do dwóch lat. I powiem wam, że D L A mnie to szkoda czasu na takie rzeczy. Bo to, co ja zarobię na tym, że sprzedam je trochę drożej, to stracę to na tym, że będę musiał latać po urzędach. Na dodatek, jak nie sprzedam szybko działek, to nie kupię nowych w mojej okolicy i przez to będę musiał kupować zboże. No według mnie to szkoda zachodu. Najlepiej to sprzedać wszystkie jak najszybciej i mieć spokój. Dobra, oram tu już dłuższą chwilę i powiem wam, że całkiem to fajnie idzie tym traktorem i wydaje mi się, że to był całkiem udany zakup. Ale tak jak myślałem, za trójka to za mała D L A niego jest. Tutaj to już czwórka powinna wlecieć. No tylko nie wiem, czy jest sens kupować czwórkę do tego ciągnika. Bo ja to bym wolał już się pomęczyć tą trójką do końca, a kiedyś w przyszłości jak będzie nowy ciągnik, to do niego dokupić jakiś konkretny duży pług. No chyba że nie wiem, gdzieś u kogoś będę i w dobrych pieniądzach uda mi się czwórkę kupić, to spoko. Kończę robić poprzeczniaki i to będzie na tyle z orania. I skończone. Można wracać do domu, to pojutrze Adam zaora te pole obok domu i pewnie od razu je zasieje. Albo we dwóch na dwa traktory będziemy je orać, zobaczymy. Po skończonej robocie trzeba od razu umyć sprzęt, bo nie wiadomo kiedy teraz będzie używany. I elegancko. A może by tutaj zaparkować Zetora? A może jednak nie, to jest miejsce czternastki. Zetor wciśnie się tam pod wiatę, a czternastka już nie. Co ten Ursus tak stoi poza wiatą?
I od razu lepiej. Dobra, idę teraz zobaczyć tą bramę. Tak na oko chcę sprawdzić, czy jest sens ja wieść do kurnika, czy nie. Może by tak któregoś dnia przyjść na ryby, co o tym sądzicie? Ładna woda. Szkoda tylko, że tu tak wszystko zarosło i sołtysowi nie chce się tego wykosić. Kilka lat temu tutaj pogłębiali ten staw. To przy okazji wykosili wszystko i ładnie było przez chwilę, ale potem zarosło i jest tak, jak jest. Kiedyś to w ogóle tu było fajnie. W zimę to jak wszystko zamarzło, to cała wieś tutaj się schodziła, żeby się poślizgać albo na łyżwach pojeździć. A teraz to już takich mocnych zim nie ma. I nikt tu nie wchodzi. Z jednej strony te krzaki mogłyby zniknąć, ale z drugiej to jak ktoś ucieknie z domu od żony, schowa się w takim krzaku z piwerkiem i może siedzieć cały dzień i raczej żona go nie znajdzie. A tak jakby było tu wykoszone, to nie dość, żeby się nie schował to i w prywatności by się nie napił, bo zaraz sąsiedzi by przez okna wyglądali i obgadywali, że pijak. To może właśnie D L A tego sołtys o to nie dba. Po prostu to wszystko jest przemyślane. No widzicie, dopiero jak chwilę pomyślałem, to wpadłem na tak cudowny pomysł. No nic, trzeba się wziąć za robotę. Chwilę oderwałem się od roboty. Poopowiadałem wam jakiś głupot i co trzeba iść robić swoje. Oprzęsła się zraz przewrócą. Ciasno tu. Jakoś może uda mi się wyjąć stąd tą bramę. Dobra, nie ma co, wyciągam ją. I tak to jest dzisiaj, przekładam wszystko, żeby wyjąć bramę, a za kilka dni będę wszystko przekładał, żeby wyjąć kraty. No bo w końcu trzeba będzie się wziąć i zrobić te zagrody dla byków. I jest, udało mi się ją odkopać. No tak patrzę i wydaje mi się, że będzie idealnie pasowała tam we wjeździe do kurnika. Elegancka brama, nie? No to teraz tak czym ją przewieźć? Brać czternastkę z tą dużą przyczepą? Chyba nie, bo to ciężko na nią będzie wrzucić tą bramę. Dlatego najlepszym wyborem będzie trzydziestka. Wezmę, podczepię do niej dwukołówkę i takim pięknym zestawem zawiozę bramę. No lepszego pomysłu nie mam, bo na tą dużą przyczepę to nie dość, że ciężko załadować to jeszcze podczas ściągania, gdyby mi ta brama spadłą, to w najlepszym przypadku by się pogięła, a w najgorszym zrobiłaby mi krzywdę. A tu na niej jeszcze leży drewno. Gdzie ja je mogę wywieźć?
Nie ma tego dużo to i tutaj pod płotem mógłbym to zostawić. Ale wiem, że jak pod płotem je rzucę, to za kilka dni będzie mi przeszkadzało, albo po prostu denerwowało i dlatego wywalę je gdzieś na drugim podwórku. Dobra, tylko gdzie? O, już wiem. Tutaj jest idealne miejsce. Będzie schowane i nikomu nie będzie przeszkadzać. No to jest idealne miejsce, lepszego na pewno nie wymyślę. A nie, w sumie mam lepsze. Wystarczy, że je potnę i spalę. To wtedy będzie najlepsze miejsce. Elegancko, klatka opróżniona. Teraz mogę załadować bramę i jazda do kurnika. Jak to teraz wrzucić? No chyba najlepiej to położyć i potem spiąć pasem. I tak może być. Zepnę pasem i nie powinno polecieć. Dobra, to jeszcze zabrać spawarkę i można jechać do kurnika. O, jest i spawarka. No to chyba niczego więcej nie potrzebuję. Mogę jechać. Dobra, przede mną kawał drogi, to odpowiem wam na kilka pytań. Czy myślałeś może o wybudowaniu płyty na obornik za kurnikiem? Byłby to super pomysł. No płyta na obornik by się przydała. A w sumie co się stanie, gdybym tak o po prostu na trawę wrzucał obornik? Tak przynajmniej na razie. Zamiast wydawać pieniądze, to bym na razie trzymał na trawie, a kiedyś bym coś wybudował. Ano musiałbym wybrać jakieś miejsce, bo za kurnikiem to tam daleko wozić i potem słabo z załadunkiem, bo tam nie ma gdzie nawrócić. Najlepsze miejsce to by było gdzieś tutaj z przodu, tylko wtedy by śmierdziało, no i w sumie sam nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, co tu zrobić. Masz dziewczynę? Pozdro. Nie mam. Mam na sprzedaż rozrzutnik. Nie potrzebuję na razie nowego rozrzutnika. Ten, co mam, w zupełności wystarczy. Na co poszłeś po szkole podstawowej? Poszedłem do gimnazjum. Kupię jaja, jedno jajko z złoty dwadzieścia. Nie sprzedaję jajek nikomu poza właścicielem skupu.
Czemu akurat Adam, a nie jakaś inna osoba? Wystarczyło oglądać poprzednie filmy, jak go zatrudniałem, to byś się dowiedział. Jeżeli ci się znudzi Zetor, to mogę kupić za dziewięćdziesiąt tysięcy, nie znam się na Zetorach, to nie wiem ile kosztują, więc daję taka cenę, chyba że zaproponujesz lepszą cenę. Dobry żart. Za ile będzie sprzedawał działki w Szpakowie? Nie mam pojęcia. Wezmę, zmierzę każdą działkę i potem będę sprawdzał, po ile chodzą w okolicy podobne działki i tak mniej więcej je wycenię. Dobra, i jestem na miejscu. Tutaj jak stanę, to nie powinna mi ta przyczepka przeszkadzać. No chyba będzie pasowało. Albo i nie. No słabo. Zostaje taka dziura na trzydzieści centymetrów. Ustawiłem ją tak o na razie, tylko tutaj za bardzo jest wsunięta. No jest wielka dziura. Co by tu zrobić? E no dobra, ja już wiem. Przecież do tych betonowych słupków nie przyspawam zawiasów. Muszę jechać do te stare słupki z rozbiórki. I jak je wkopię, to nie dość, że będę miał do czego przyczepić bramę to i ta dziura się trochę zmniejszy. Dobra, robię miejsce, żebym mógł wyjechać i jadę po słupki. No, że ja od razu nie pomyślałem. No nie wiem, co ja miałem w głowie. Jeszcze trochę. Dobra, jeszcze schować spawarkę do kurnika i mogę jechać. Niech tu stoi, raczej nikt nie powinien tutaj wejść. Dobra, gdzie one leżały? Pewnie gdzieś w miejscu, gdzie leżała brama. O, są. Wcześniej ich nie widziałem, bo one zielone jak trawa to i wcześniej mi blacha, co jest na dole bramy, zasłaniała. No i co, musiałem drugi raz tutaj jechać? No tak to jest, jak się nie pomyśli, tylko się robi. No bo pewnie, żeby do tamtych betonowych słupków dodać zawias, to nie wiem, jakąś opaskę by musiał wyspawać, albo wykuć dziurę i dostać się do zbrojenia i dopiero się dospawać. Innych pomysłów nie mam. Pewnie jak się chce mieć zawiasy w takim słupie, to podczas kupowania trzeba wybrać inny słupek, albo rzeźbić w taki sposób, jak powiedziałem. Ciekawe, czy w ogóle on by wytrzymał kłucie w nim dziury, czy by nie popękał.
I jestem z powrotem. Ale akcja. No a wystarczyło pomyśleć, to bym tyle razy nie musiał jeździć. Ciekawe, czy jeszcze mi czegoś brakuje i znowu będę musiał jechać. Dobra, słupki są teraz, przydałoby się je wkopać, ale całe szczęście mam tutaj szpadel. No jednak łopata nie szpadel, ale zobaczymy, co uda się zrobić. I wkopane. Trochę się namęczyłem, ale nic nie poradzę. Już wolałem się pomęczyć i wykopać tym, niż jechać do domu po szpadel. I zaraz się znawcy zlecą, że tu powinien być wlany beton i że powinienem poczekać kilka dni, niech się uleży. A ja powiem wam tak, tu będzie i tak popelina, więc to nie ma znaczenia. Czy to się uleży, czy nie. Chodzi o to, żeby po prostu ta brama stała. A nie chcę zalewać tutaj betonem, bo ta brama nie jest na stałe, tylko na chwilę. Dobra, jeszcze dołożyć ta drugą i zobaczymy, o ile się szczelina zmniejszyła. No tak średnio bym powiedział, ale dobra, przyspawam zawiasy, trochę się zmieni i jak dalej będzie tu dziura, to najwyżej utnę kawałek kraty tej, co leży w stodole i coś się wyrzeźbi. No ale nie mogę tak oprzyspawać, bo będzie szurowało po ziemi, dlatego muszę coś podłożyć, a że nie mam niczego innego, to to może będzie dobre. No i elegancka szczelina, szczur się nie przeciśnie, tylko trochę krzywo, z drugiej strony coś podobnego by się przydało. No i mam! Patrzcie, idealnie co! No lepiej nie będzie, trzeba to spawać, póki się jeszcze nie rozwaliło. I jest. No to co, powoli wyciągam te łopaty i sprawdzam, czy mi ta brama na łeb nie poleci. Dobra, działa. No to skoro jedna strona działa, to teraz czas na drugą. Dobra, jest dopasowana. No tutaj się trochę nie zgadza. Tak zostaje, nikt z tego strzelał nie będzie.
I robota skończona. Jeszcze tylko testy, czy to się nie rozwali i można kończyć dzień. No niestety dziura jaka była, taka została, ale kiedyś zrobię tak jak mówiłem. Wspawam tutaj kawałek i będzie dobrze. Ale kiedy będzie to kiedyś, to tego ja już wam nie powiem. Działa, no i elegancko, w końcu mam tutaj bramę. Super, w końcu to jakoś wygląda. Dobra, ja tu jeszcze posprzątam, a wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, lajka i komentarz o treści. Lubię placki. Elo.